Okej, więc witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Um, dobra. Dzisiaj trochę taki inny filmik, bo nie będę już aż tyle nagrywać o grach, tylko też o innych rzeczach. I no. A dzisiaj trzydzieści faktów o chomikach. Dobra. Dobra. To pierwszym faktem jest, że chomiki żyją około dwa trzy lata. Drugim faktem jest, że najmniejszy przedstawiciel chomika jest chomik Rogorovskiego i żył i miał on pięć centymetrów. Trzecim faktem jest, że największy chomik, czyli Europe- jest europejski. Tętno chomika to trzysta czterdzieści czterysta dwadzieścia uderzeń na minutę, maksymalnie siedemset dwadzieścia u człowieka, a jedynie maksymalnie siedemset dwadzieścia było ogólnie u chomika. U człowieka normalnie jest siedemdziesiąt pięć, a u słonia tylko dwadzieścia pięć. Najstarszym chomik na świecie żył dziewięć lat i był to chomik syryjski. Kolejnym faktem jest, że chomiki mają szesnaście zębów, po dwa siekacze, sześć trzonowców w szczęce górnej i dolnej. Kolejnym faktem jest, że siekacze chomika rosną przez całe jego życie. Gryzonie mają bardzo dobry słuch i węch. Wzrok jest niedoskonały, są dalekowzrokowcami. Yy, widzą bardzo niewyraźnie, ostro. Kolejny fakt to, że wszystkie chomiki są zazwyczaj aktywne o zmierzchu i nocy. Dlatego mają duże oczy, aby wyłapać niewielką ilość świateł. Chomik ma włosy czuciowe, zwane wąsami. Grają wielką rolę u każdego nocnego zwierzęcia.
Pomagają mu bezkolizyjnie poruszając się w nocy. Kolejny fakt jest, że chomik posiada dwa zachyłki jamy ustnej, popularnie zwanymi wąsami policzkowymi. Służą one do przechowywania pożywienia. Są tak duże, że po... Są po prostu tak duże, że dwa razy jakby... Jakby to wytłumaczyć? Że, mo-, że mogą przechowywać w jamie ustnej dwa, ra-, dwa razy jedzenie, dwa razy swojego pożywienia, jakby dwukrotny obwód swojej głowy. Tyle mogą jedzenia przechowywać, nie wiem, czy rozumiecie. W torby policzkowe w wodzie służą chomikowi jako kamizelka ratunkowa. Chomiki są wszystkożerne, co oznacza, że jedzą zarówno ziarna, owoce i mięso. Tak, mięso też jedzą. Nie wolno kamić, karmić chomików owocami cytrusowymi, solnymi orzeszkami, cebulą, słodyczami owocami pestkowymi. Chomiki mają niezwykle zręczne przednie łapki. Wykorzystują je do czyszczenia stojącego futerka. Czyli jak na przykład im jakby stoi futerko na górze, to sobie mogą wyczyścić spokojnie. Jak i przetrzymywania swojego jedzenia. Chomiki są jednymi z najpłodniejszych ssaków dojrzałością płciową. Dosi- osiągają około jeden do dwóch miesięcy. Ciąża chomika trwa średnio dziewiętnaście do dwudziestu jeden dni. Dobra, kolejny fakt jest, że chomik może w zimę zapaść w hibokarnację. Hibo... Hibokarnację? Nie, czekajcie, jak to było. Hibernkarna... Hibern... Czekajcie, hibernacja. A, to było hibernacja, dobra. Hibernacja. Powodem może być nagły spadek temperatury. Chomiki śpią około szesnaście godzin w ciągu doby.
Co sprawia, że przesypiają około siedemdziesiąt pięć procent swojego życia. Kolej-, kolejny fakt jest, że jeśli samiczka nie będzie miała dobrych warunków i spokoju, to zje, zje swoje młode. To jest naprawdę kanibalizmem i to jest niefajne. Okej. Chomiczki to samotnicy i nie polecam ogólnie mieć dwóch chomików w jednej klatce, bo kiedyś o tym nie wiedziałam i po prostu miałam i one się naprawdę, że tak powiem, biły, gryzły i nie wiem, czy to było tego powodem, że jeden z moich chomików uciekał ciągle z klatki po prostu, a ja nie wiedziałam dlaczego. Po prostu może miałam wtedy, nie byłam aż tak dojrzała, bo miałam a wtedy około jakieś osiem lat, ale naprawdę i no, to nie było fajne, bo coś mogło się mu stać. Dobra, no to chomiczkom nie można dawać wapienia, wapienka, czyli takiego waszego, czyli takiego ich wapienka, wiecie, no taki biały, co w zoologicznych. Chomikom syryjskim trzeba dobrze zabezpieczyć klatkę, aby nie uciekły. Dobra. Kołowrotki muszą mieć dobrą średnicę dla danego gatunku chomika. Po prostu nie mogą być za małe. Jak chomik chce się bronić, staje na dwóch tylnych łapach i syczy. Kolejny fakt jest, że chomiki należą do jednych z głupszych zwierząt. Po prostu one, nie chcę tak mówić brzydko, ale no taka prawda, tak. Chomiki są bardzo odporne na spadek z wysokości. A ogólnie napiszcie mi w komentarzu, czy byście chcieli, żebym wam pokazała później moje nowe chomiki, bo niedługo kupuję, bo jadę teraz na obóz i po tym obozie kupię sobie chomiczki dwa, może jeden, ale to jeszcze zobaczę. Ale oso- oczywiście jak dwa, to w dwóch osobnych klatkach muszę im kupić, ale myślę, że kupię dwa.
No, no to chomiczki są bardzo odporne, odporne na upadek z wysokości. Drewno sosnowe jest toksyczne dla chomika. Samiec podczas sikania, wydalania odchodów, zaciera kuperek do góry nad ranem, gdy chomiki szykują się do snu, wydają dź- dźwięki przypominające kichanie. Okej. Myślę, że to tyle. Jeśli chcielibyście więcej faktów, może o czymś, jakimś innym temacie, to możecie napisać, czy chcecie więcej faktów, czy po prostu nie chcecie. Jeśli wiecie jeszcze jakieś fakty dotyczące chomików, to możecie napisać po prostu w komentarzach i oczywiście yy, jeśli no. I oczywiście jeśli chcecie, możecie zostawić subika, bo możecie wygrać dziesięć prezentów na Movies the Planet i napisać swój nick od razu. Dać lajka w górę, jeśli wam się podobało. A, tak P S na YouTubie nazywam się Patiwer jeden. Okej. I to chyba myślę, że tyle. No to pa pa!